Elo, elo, elo.
Wszystko działa?
<laughs> Elo, elo.
Elo, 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 elo. Czekałem tego gościa godzinę, aż się tu zabierze normalnie.
Aha. Się odezwał. Kurna.
Holland, serwer znajduje się pod dużym obciążeniem. <laughs> Widzisz?
No zarobiliście się tak, ja się czuję jak CS dzisiaj. Uwaga, ja daję oświadczenie, ponieważ czekałem na tego pajaca 50 minut.
Masz dowód? A nie masz dowodów. Konopski.
Żeby... Mam dowód, oczywiście, że mam.
Konopski wszystko zatarł.
Mogę tego, mam screena na telefonie, że 50 minut temu dzwoniłem.
Tam gadasz, nie masz telefonu nawet.
Nie mam telefonu.
Dobija do gierki, stary, bo ci nie ma jeszcze.
No idź, nie dobiję. <laughs>
A dobijasz z tym nie. Twoim zachowaniu.
No właśnie, no chcecie dobić po prostu. Ja pierdolę. No już jestem, proszę. I co? Tada! Taki mały, a taki niecierpliwy, naprawdę to jest. O, żeś wyskoczył.
Jestem wyższy niż połowa.
Czemu żeś wyskoczył przez...
Bo lubię skakać przez okno. A my kasetę gramy, aha.
No dobra, gramy na małe.
Aha.
Jaki face?
Dobra, słuchaj.
Dobra.
Plan jest taki. Ty idziesz tam, ja idę tu. I potem wy tam. I lecimy tam.
Wiesz co, te plany to twoje, to jest kuźwa żart. Idę przed siebie,
Uno Google, kapiszon?
kapiszon. Jeszcze jeden. No to mi...
U mnie go nie ma.
Wiesz co? Jestem święcie przekonany, że tam jest na pewno.
Serio?
Stary, nie rób jaj. <laughs> Ja rozumiem, że pod odcinek, ale chociaż wygrajmy tą pierwszą rundę, żeby mieć karabiny.
On mnie strzela.
O! No i ładnie. Uwielbiam to, że ja dostałem MVP za najwięcej zabójstw, nie? A zabiliśmy tyle samo.
Ale to byś pierwszy, wiesz. Lepszy jesteś. Dobra, ja idę tam, ja tam idę, tam. Ja tam idę. O, tam, dokładnie.
A, ty idziesz tam. No i zginiesz.
To ja wziąłem tutaj przyjaciela poszkodowanego. Znaczy, który poszkodowuje innych, ale...
A, Grzesio, tak?
Grzesiu.
O, <laughs> Grzesiu!
<laughs> Jak go...
Grzesiu. Grzesiu się rozprawił, nie? <laughs> Grzesiu.
O, Grzesiu, kocham cię.
Grzesiu.
Jesteś tak...
No dobra, Grzesiu sobie poradził, nie będę mówił, nie?
Kurde, czekaj. Popłakałem się ze śmiechu.
Oj, oj, oj.
Oj, sobie poradził w stresującej sytuacji. Obydwójkę teraz przyszli. O Boże. O Jezus Maria.
Nie! Kurna! Tak blisko! Tak blisko!
O Boże. Ten krzyk. Nie! Dobra, wiesz co? Ja robiłem znowu tą straż graniczną.
Dobra, to nie.
<laughs>
<laughs> Straż graniczna.
Dokumenty, пожалуйста.
Pozioła, dokumenty, блядь.
Пожалуйста, dokument.
A tam uważaj, nie? Nie musisz tak.
Ja czekam tu na nich.
No dobrze, to czekaj.
Panowie, zapraszam.
No, zapraszam. Panowie i panie.
To ty byłeś, Boże.
Tak, to ja tak kurczę.
Starałem się, że ktoś za mną stoi.
<laughs> Hello.
A ty!
Wycofaj, wycofaj, wycofaj.
A ty, dziadu.
Oho!
<laughs> Ej, jak to cudownie wygląda z mojej perspektywy. Z mojej perspektywy to wygląda tak pięknie po prostu.
Tak.
Bo ten kałach jeszcze... Kałach był w locie. Jak zabiłem typa, jeszcze go tak obróciło. O, chłodziwo. O, jak mi idealnie wychylił. Nie, no ty, to dzisiaj się dzieje, dzisiaj się. Może flash to jakieś.
Nie. Ajaj. Ej, cześć, że on dostał 3 HP?
3 HP chłop dostał, werwał.
Nie. 3 w jednym. Co? Co? Czekaj, on dostał 3 w jednym?
To może, bo przez ścianę go strzelić pewnie w nogę jakoś czy coś. Wiesz co, dobra.
To się...
<laughs> Inny pomysł mam.
Poczekaj, weź busnesz tutaj.
Ty... Idą.
Idą, idą, na pewno idą. To jest...
To jest śmierć.
Dzisiaj się dzieje. Ej, nie wiem, czy jeden nie wycofał. Cofnij, stary, cofnij, ja tutaj zostanę.
Cofnę.
I to tak szybko, bo może już iść.
Śmierć za śmierć. Czekam tu na niego. Chyba jest. Jest.
A ile?
Nie wiem.
Dwóch. 0.
Ale flash, dostał takiego flasha, że...
Nie no, tak. Zdałem gościowi 99 w dwóch.
Powiem tak.
I gościu gdzieś stracił 1 HP.
To ja pójdę tutaj teraz.
Tutaj czyli A, dobra.
Tak, dla mnie tutaj to jest, wiesz...
Ja bo zobaczę, gdzie patrzysz kamerą na mapie. Wtedy wiemy.
No dostali trochę, w sensie... <clears throat> Dwójka tam, dwójka była, tak. Słyszą cię, kuźwa! Nie ruszaj.
Tak?
Profesjonalny gracz. Oskarowski.
O ty dziadu. Ale o tej to mi nie wychodź.
Ale gdybyś nie, wiesz, nie chodził tak głośno, to by cię nie zobaczyli, no.
A ty gadasz tam, ja chodzę cicho.
Wiecie, dlaczego my rangi nie możemy wbić od jakiegoś, kurna, 3 <laughs> miesięcy? Jest jeden powód, o którym zapomniałem.
Spójrz na to właśnie, jest jeden powód, spójrz na tabelę. No. To jest taki jeden powód, czemu nie możemy.
Wiesz, że różnimy się o jeden punkt.
A wiesz, że mnie to nie obchodzi?
Wiesz, że właśnie mnie nie obchodzi, że tam w tabeli jestem drugi? No. I co? Już cię kuźwa wyprzedziłem. No i teraz.
Tak? Tak? Aha, tak?
Liż podłogę.
Wasz mość. Aż się w młynek. Oszukujesz. My mieliśmy w jednym fragu na rundę.
No nie, bo miałeś o jeden więcej. Mi się to nie podobało.
<laughs>
Dobra.
We kill them all.
We kill them all. Dobra. Tak.
<clears throat> Tak.
Ojeju. Maria, czekaj, bo on poleciał.
No, poleciał Brianek.
Poleciał. Brian. No, widzę, że kolejnego kandydata na imię. Brian. Tu pamiętaj, kolego, co ja ci zawsze mówiłem. Kolego, podskocz, żeby nie dostać pestki od innego kolegi. To miało być przysłowie. O kurno! Ty, ty. Ej, ej, jakbyś widział moją reakcję, nie?
Co tu się dzieje? <laughs>
Co się... Jak się zdziwiłem, nie?
Ja też się zdziwiłem.
Ja pierdykę.
Ojcz.
Oj, Brianek wypadł przez okno. Znaczy...
<laughs> Brianek wypadł. Kochanie, wróciłem. A gdzie Brianek? A Brianek wypadł przez okno. No dobrze.
Brianek wypadł przez okno. A, wyrzuciłem tego smoka poza mapę.
Jakiegoś skauta. Nie.
On ma tam jeden nabojem byś go uderzył, nie?
<laughs>
<laughs>
Tak się się ktoś dostał bana.
To piękne. Znaczy ja bym też był szczęśliwy z tym. My inscription is vice.
A Boże, słuchawki mi się rozładowują, będę musiał je podłączyć.
Bo jesteś słaby.
Czekaj, ja to podłączę słuchawki teraz.
Aha, chłopcy podczas meczu podłącza słuchawki. Działa dalej. Stary, ja rozumiem, że mecz meczem i tam słuchawki słuchawkami.
Nie wchodzi. O, dobra, chciał. Więc co dalej?
Ej, no mogę coś?
<laughs> Chłopie, ja połowę rundy w słuchawki podłączałem.
Wiem, że... No właśnie, a oni tu stali, bo twierdzili, że tutaj... No, nic nie zrobiłem.
<laughs> Nie mogę, chłopie, ja tu...
Ej. No.
To jest słuchawki podłączam, a ty... A, nie mogę. Siemano?
Oj, oj, oj. Stary. O!
<laughs> Myślę, że nawet nie starany.
Znaczy, <laughs> to jest druga rzecz.
O, coś się polało tutaj. Oj, karamba. Awaria stała? Czekaj, się tu polało coś tu. O Jezus.
Ciekawi mnie Rambus, nie? Ale nie, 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 nie.
Nie, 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 nie.
Może i pod odcinek, ale lepiej, żebyśmy w dwójkę żyli. Dobra, idziemy. My się w tańcu nie pierdzielimy. Jest w sajcie ten śmieć.
Graj muzyko. Fajnie było, dzień dobry, do widzenia.
Flash Padanga Dance. No dobra, szybko poszło, łatwo przyszło.
Szybko poszło.
Znaczy nie, tak to było.
O, to przyszło, szybko poszło.
Ej, ja dostanę...
Dostałem, jest.
Od razu zrzut dostałem.
Dostałem zrzut, no. Jest, ja.
Jest zrzut bardzo dziwnie brzmi, nie?
Ale ładnie wygląda. Pułkownik. Zrzut. Ja nie mogę. Ale ładnie to wygląda.
Dobra.
Jakie to były rangi?
Dobra, odbiorę se...
Gold D4 to były.
O! Odbiorę se skrzynkę i to.
O!
Odbierz.
Skrzynkę sobie odbiorę.
O, mogę do XM-a zdobyć skina, albo do MP9.
Ej, czekaj.
Do tego wezmę.
Ile to... Aha, to warte jest tyle, że... Ile kot napłakał, nie?
Albo to dostać skrzynię snów i koszmarów.
Nie, załamania.
A, <laughs> to łamanie ty masz. Po tej skrzyni chyba.
Tak, tak. Właśnie. A ty musisz od razu odpalać mecz.
Holland, serwer znajduje się pod dużym obciążeniem. Fajnie.
Musisz od razu mecz odpalać. Ja nawet tamtego nie... Weź!